Wywiad ze słynnym botoklepem polskiego serwera. I tutaj nie ma tajemnicy, o kim mowa. Naszym rozmówcą będzie Sylwek z Bractwa Z K z Zakładu Karnego. Panie Sylwestrze, od kiedy pan zaczął grać w tą zajebistą grę? W
Seafight zacząłem napierdalać całkiem przypadkowo. Pewnego dnia postanowiłem odwiedzić moją ciocię Genię, no i tam jak zwykle pierwsze co to poleciałem sobie zwalić konia. Bo w okolicy komputer miała tylko moja ciotka, a że ja lubię czasami sobie posiedzieć na stronie pornograficznej i tutaj podam nazwę strony, oczywiście to RedTube, no i tam czasami sobie zjeżdżam skórę. A że akurat wyświetliła się reklama ze stroną Seafighta, to kliknąłem w tą reklamę i zarejestrowałem się ładnie. Hehe, i pamiętam, jak miałem jeszcze rękę od spermy, ponieważ byłem świeżo po zabiegu.
A może
Nam pan zdradzić, jakie były początki pana gry?
Bo początki były przejebane, że tak powiem, ponieważ na samym początku miałem kajaka tak zwanego czopika, no i było mi bardzo ciężko.
A
Jakie było pierwsze pana bractwo i jak pan wspomina te bractwo?
O moim
Pierwszym bractwem było bractwo chuje moje dzikie węże. Posiedziałem tam może z dwie godziny, później mnie wywalono, ponieważ już zaczynałem napierdalać tylko i wyłącznie boty, a bractwo chuje moje dzikie węże to było bractwo waleczne, no niestety ja się tam nie nadawałem, gdyż już jestem takim boto.
Pojebem, czy ma
Pan jakieś wspomnienie z tej gry, które utkwiło panu w pacy?
nie?
Tak mam, pamiętam kiedyś, jak byłem w bractwie git gry psujący i najbardziej utkwiło mi w pacynie to, że wybrano mnie na radnego, co dla mnie jest bardzo śmieszne, no ale cóż, wziąłem to na klatę i próbowałem udawać wielkiego wojownika, no ale po cichutku i tak napierdalałem boty i to nie jednym kontem, ponieważ pożyczałem konta od kolegów z bractwa, żeby sobie nabijać złoto. Biłem boty na potęgę. Teraz można powiedzieć nawet, że jestem legendą w tym, co robiłem.
Panie Sylwestrze, a może nam pan zdradzić, jakie konto na dzień dzisiejszy pan
Posiada, no i
I tutaj muszę powiedzieć, że zbanowali mi skurwysyny, ponieważ miałem zbugowane sto milionów kul szrapnelowych.
A dlaczego pan nie grał uczciwie?
Dlatego że
Chciałem w końcu pokazać, że ja też potrafię napierdalać wroga i dlatego wyprodukowałem sobie tyle kul szrapnelowych.
Okej, z mojej strony to wszystko, teraz może pan pozdrowić graczy i przekazać coś mądrego od siebie.
No to na samym początku chciałem pozdrowić Paulę dwadzieścia pięć, a od siebie chciałem dodać, że nigdy, ale to nigdy kurwa nie bugujcie swoich kont. Na dopalaczach możecie zbierać bony, ale nic innego nie radzę ze swoim kontem robić. Dziękuję i do widzenia. Aha, a jeżeli chcecie usłyszeć jeszcze moją historyjkę, ale to już będzie full wypas, no to napierdalajcie filmik łapskami w górę.
When we signed up for the army to a Rangers company, all with M sixteens straight into the war. And we served under the banner, clad in U S stars and Stripes and a moonless.